Siemano. Dzisiaj zabieramy Was do cementowni. Cementowni, która już została dawno opuszczona. Zobaczymy, jak wygląda teraz po tylu latach od ostatniego wyjazdu betonu z tego miejsca. Nie wiem.
Idziemy.
Idziemy, zobaczymy. Wy razem z nami. Na głowę może spaść. Nie łaźcie sami po takich miejscach.
Zawsze trzeba chodzić z kolegą. Albo z koleżanką.
O, widać tarcze strzeleckie, także tutaj sobie urządzali strzały ze śrub.
Tak. No było strzały i imprezy.
Uuu.
Widać.
Uuu. Fatalnie to wygląda.
O kurde.
Och ludzie.
O, fu. Ale syf. Niesamowite. O.
Zobaczcie, co to jest. Wszystko jednego rodzaju.
Tak, tutaj jedni ci sami muszą przebywać.
Jesteśmy też w garażach.
Nawet takie rzeczy się znajdują. Okej. Tutaj chyba bezdomni pomieszkiwali swojego czasu. Tak to wygląda. O.
Chodźcie, wejdziemy do tego hangaru, zobaczymy. To wygląda niczym hangar wojskowy.
Tak.
Zobacz.
Ale zobacz, są dwa obok siebie.
Ale robi wrażenie.
No bardzo fajna budowla.
Bardzo fajna budowla. Tutaj chodź, zobaczcie, co to jest, BHP. Proszę się do tej instrukcji stosować.
Podejrzewam, że minimum 20 lat tutaj nic się nie dzieje.
Termos.
Poza tym, co tutaj się dzieje. O. No ludzie znaleźli sobie tutaj miejsce do zrzutu wszelkiego rodzaju nieczystości i tak dalej.
Pełno szkieł.
Ale samo miejsce jest bardzo ciekawe.
Chodź, przejdziemy do drugiego miejsca. Do drugiego tego hangaru, zobaczymy.
Tak, już, tylko sfilmuję ten duży hangar z drugiej strony. I tak to mniej więcej wygląda.
Radek, uważaj, bo są deski z gwoździami do góry.
Wiem, zauważyłem. Tutaj mamy drugi hangar.
Naprawdę nie wiem, co tu mogło się znajdować. Jeżeli wy, widzowie, wiecie, co w takich hangarach na cementowni mogło się znajdywać, to napiszcie w komentarzach. Jesteśmy ciekawi, co to jest.
Ja ze swojej strony mogę tylko gdybać i podejrzewać, że tutaj mógł być magazyn cementu.
No, jakaś studzienka jest.
Ale czy na pewno nie wiem.
Studnia.
Studnia jest niezbyt głęboka, ale zawsze można sobie zrobić krzywdę.
Ziemka. Ale można sobie puchu zrobić. Jest tutaj kolejna. A to jest techniczna rury.
No to co? Pewnie przejdziemy do budynku głównego, prawda?
No zobaczymy dalej. Obejrzymy.
No to idziemy do budynku głównego w takim układzie. Głównego budynku produkcyjnego.
Zobaczymy, co tutaj jest. Tutaj na pewno był produkowany cement. O, w tych wielkich baniakach, silosach. Tutaj podjeżdżała gruszka w te miejsce i tędy był.
Tędy.
Tak, i tutaj
Niewiele zostało, no bo z tego co widać, to napędy zostały zdemontowane.
była tankowana cementem. Betonem.
Bo tutaj był napęd. Tu na dole musiał być silnik. I tam mamy koło napędowe.
Wchodzę na górę, zobaczymy, jak na górze jest. Stabilne, panie.
W miarę stabilnie?
Stabilnie.
To dobrze. Jest w miarę stabilnie.
Powiem tak, wejść łatwo, ale zejść może być...
Jeszcze łatwiej. Jakiś tutaj widzisz? Baniak.
Tak. Tak, i bardzo duży kocioł.
Widzicie teraz jak wygląda miejsce, w którym był produkowany cement.
Tak.
Beton.
No nie, to jest akurat cement. Beton się trochę różni. Beton to zaprawa. Okej, dobra. Jak stabilnie to
Także tutaj kolejny mechanizm. Jest jakaś ławeczka. O. Okultystów.
głupystów, a nie okultystów.
Jest kolejna drabinka.
Ale widać, że jednak ludzie tutaj przychodzą.
Jest kolejna drabinka. I tutaj jest wejście do operatora tegoże mechanizmu całego. Tutaj w tym miejscu pan operator był i obsługiwał to całe urządzenie. Widząc, co jest przed sobą, który tutaj samochód podjeżdżał, tak zwana gruszka, i była ładowana cementem, betonem.
Tak.
A tutaj tak, zobaczcie. Tutaj jest kolejna budka, w której pan operator siedział i tam był zgarniany, sypany piach, po czym ten piach był zagarniany tutaj do środka i był mieszany z odpowiednimi składnikami, gdzie powstawał cement.
W odpowiednich proporcjach.
Tak jest. Dokładnie, nawet widać jeszcze pracujące pedały. Z tego punktu widzenia nie widzicie tego, ale pedały działają. Jak prawy, tak i lewy pedał.
No i bardzo pięknie. Czyli mamy coś jeszcze działającego. Adrian będzie się starał teraz uruchomić tą maszynę.
Tak to mniej więcej wyglądało. O!
Drążki i pan siedział i tym operował, zagarniając piach, który był wsuwany do tych części, tychże tak dokładnie nie wiem, ale jak fachowo się nazywają te silosy. No w każdym bądź razie tutaj był produkowany cement.
Dobra, wchodzisz na własną odpowiedzialność.
Wchodzę, wy nie róbcie tego pod żadnym pozorem. Zostawcie to zawodowcom takim jak my. Trochę stopni jest do pokonania. Dzisiaj trochę wieje.
No, Adrian już jest na górze. Ja niestety nie odważę się, żeby tam wejść.
A więc widoki mamy z góry takie. Warszawę widać. Proszę zobaczyć, jakie piękne widoki. Także sami nie właźcie na takie obiekty, bo to jest bardzo niebezpieczne. Przestrzegamy tego bardzo kategorycznie. Zapamiętajcie to. Sami nie chodźcie po takich budynkach, obiektach, w żadnym wypadku. Bezpieczeństwo ponad wszystkim. Pamiętajcie o tym.
Ja już jestem na dole, ale Adrian tam jeszcze siedzi na górze. Że on się nie boi, to ja nie wiem. Ja już bym tam dawno w pieluchy narobił.
No i Adrian już schodzi, na całe szczęście. Bo powiem szczerze, że z samego tego widoku, jak ja go widziałem na górze, to już zacząłem w pieluchę powoli robić. No. Ale on się wysokości nie boi. To przynajmniej on sfilmuje to, co jest na górze. <laughs> Dobra.
Powiem wam, że widoki były przednie, tak jak sami widzieliście. Ale jeszcze raz przestrzegam i przestrzegamy, nie chodźcie sami po takich miejscach i nie wchodźcie na takie obiekty, jak widzicie ten, co jest, na którym ja się znajduję.
Mnie nie musisz przestrzegać.
To jest bardzo niebezpieczne, pamiętajcie o tym.
No to co, z tego miejsca się z wami żegnamy. Fajna, ciekawa cementownia. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Stara.
Jak się komuś film podoba, łapki w górę, jeżeli nie, również w górę. Tutaj subskrybujcie nasz kanał, to daje nam motywację do dalszej pracy nad filmami dla Was. No i do zobaczenia w następnych naszych filmach.
No to cześć, cześć.
Trzymajcie się, cześć!